Ze zbioru liczb od zera do piętnastu losujemy jedną liczbę. Musimy obliczyć prawdopodobieństwo wylosowania liczby pierwszej. Żeby policzyć to prawdopodobieństwo, to wystarczy, że policzymy, ile w tym zbiorze jest liczb pierwszych i tą liczbę liczb pierwszych podzielimy przez liczbę wszystkich liczb w tym zbiorze. Wszystkich liczb tutaj mamy szesnaście, od jedynki do piętnastu mamy piętnaście liczb i jeszcze zero, łącznie szesnaście liczb. Zatem policzmy teraz, ile w tym zbiorze jest liczb pierwszych. Wypiszmy wszystkie liczby pierwsze. Najmniejszą liczbą pierwszą jest liczba dwa. Liczby pierwsze to są takie, które dzielą się tylko przez samą siebie i przez jeden, no i są to liczby większe od jedynki, czyli jedynki nie bierzemy. Pierwsza jest dwójka, kolejna liczba pierwsza to liczba trzy. Czwórka nie jest pierwsza, ponieważ dzieli się przez dwa, czyli czwórki nie bierzemy. Potem piątka dzieli się tylko przez pięć i przez jeden, dalej siódemka dzieli się tylko przez siedem i przez jeden, kolejna jest jedenastka dopiero, jedenaście dzieli się tylko przez jedenaście i przez jeden, no i ostatnia liczba pierwsza w tym zbiorze to jest liczba trzynaście, ani czternaście, ani piętnaście już nie jest liczbą pierwszą, to są wszystkie liczby pierwsze mniejsze bądź równe piętnaście. No i teraz policzymy, ile jest liczb w tym zbiorze, czyli liczymy moc tego zbioru. Łatwo policzyć, że liczb pierwszych tutaj mamy sześć, czyli w tym zbiorze liczbowym mamy sześć liczb pierwszych, czyli prawdopodobieństwo wylosowania liczby pierwszej jest równe sześć. Liczba liczb pierwszych podzielić przez szesnaście, przez liczbę wszystkich liczb. Ten ułamek możemy jeszcze skrócić w liczniku i w mianowniku podzielić przez dwa i otrzymamy odpowiedź trzy ósme, czyli poprawna jest odpowiedź B.